Lepiej się pani tu żyje niż za Platformy teraz?
No pewnie teraz to jest nie w porównaniu. Widzi pan, jak ja żyję. Jestem szczęśliwa.
Co się zmieniło?
No, finansowo i opieka.
Finansowo? Czyli 13, 14.
Opieka bardzo duża nas ludzi, seniorów ogólnie.
Medyczna? A, ogólnie.
Człowiek się liczy, bo ludzi jest dużo, a człowieka mało.
A no nie wiem, mniejsze bezrobocie jest, zauważyła pani, czy mniej ludzi wyjeżdża?
Tak.
A gospodarczo rozwija się kraj? Budują się drogi i tak dalej?
Tak, wszystko, widzę, że idzie wszystko plus, aby tak dalej.
A tak dalej. Czy ja będzie wybory, pani by na nich zagłosowała, tak? Na PiS.
Tak, na PiS, na PiS.
Nie ma innej opcji.
Nie, nie ma ni opcji.
A co pani sądzi o Tusku? Dobrze, że wrócił teraz.
Nie będę się wypowiadać.
Nie chcę pani się wypowiadać. Dobra, do miłego dnia, dziękuję.
Jestem bardzo zachwycona z Andrzeja Dudy, Morawieckiego, a Morawieckiego to bardzo mi się to podobało słowo ojca jego.
Dlaczego? Tak?
Jak powiedział, to nie jest mój syn, tylko jest syn narodu.
A Andrzej Duda, dlaczego pani go lubi?
Mam książkę jego rodziców.
Tylko dlatego pani za nim by zagłosowała, czy lubi go pani tylko dlatego?
No, może tak szczerze mówiąc, to widzę, że jest oddany ojczyźnie.
A prezes Kaczyński? Już, nie to.
No, z wiekiem to tak nie widzę, że jest takim doradcą.
Tutaj musi wejść obcy człowiek, który porządzi. A tak
To nie chce pan, to już PiS nie powinien rządzić?
wszyscy są skorumpowani, wszyscy są pociotki tego i tak dalej.
Ale za PiS-em jest pan, czy nie?
No, a ja nie mów pan mi o PiSie, czy o kółku rolniczym, czy o PZPR-ze, czy o innym.
Bo nadal nie wiem.
Jak to wszystko jest z tego nakręcone.
No ale Hołownia nigdy jeszcze nie był. Hołownia, z Konfederacja, mało tych partii, PSL.
Ale co, to nic z tego nie będzie.
Nic z tego nie będzie.
Słuchaj, tylko powiem wam tylko, że szkoda mi jest was młodych, młodych.
Dlaczego?
No bo będziecie albo
Przepraszam, mogę szybkie pytanie pani zadać? Czy jest pani zadowolona z rządu aktualnie? Taką sondę ulicę nagrywam. Czy jest pani zadowolona z rządu PiSu? Może pani mówi co chce. To...
Pewnie, że tak.
Co tak, czym pani... Tak.
Przede wszystkim mam wyższą emeryturę i o to chodziło, bo miałam bardzo niską.
O emeryturę.
Oczywiście, przede wszystkim.
A za Platformy lepiej było, czy teraz jest lepiej? Kiedy jest lepiej dla pani?
Wie pan, ja się nie orientuję tak za bardzo.
Nie orientuje się pani.
Nie.
A 500 plus dobrze, że jest?
Ale po prostu niektórych ludzi stamtąd
Z Platformy. Nie lubi pani.
tak nie, bym raczej nie popierała. Także dlatego,
A dobrze, że ta trzynastka jest 500 plus to wszystko, jak pani myśli? Stać nas jako naród?
proszę pana, oczywiście, bo to nam daje możliwości do pozałatwiania sobie pewnych spraw.
Mamy pieniądze na to, jak pani myśli?
Wie pan, zależy kto ile potrzebuje, ale dużo jest lepiej, dużo jest lepiej.
A drożyzna jest w sklepach, jak pani myśli?
Proszę pana, ten VAT zerowy to nic nie dało, bo oni wcześniej popodciągali tak ceny, że teraz przy tym VAT-ie zerowym, proszę pana, ceny są nadal wysokie.
Dał coś? Kto ustala te ceny w sklepach? Jak pani myśli? Kto odpowiada za tą drożyznę?
Proszę pana,
Czy gaz drożał, prąd na przykład, oprócz tego jeszcze?
no trudno tutaj powiedzieć, no wie pan, w tych akurat się sprawach nie bardzo orientuję, ale no handel chce być też na swoje.
Dobrze, dziękuję, miłego dnia.
No, <laughs> do widzenia.
Super było.